Zawsze bardzo lubię takie działania, które wykorzystują efekt synergii. Gdynia niewątpliwie jest bardzo mocno związana z biznesem filmowym, no i co oczywiste, równie mocno, jeśli nie jeszcze bardziej, z biznesem morskim. Kilka lat temu postanowiliśmy to połączyć i przygotować konkurs, który będzie miał dwa cele. Po pierwsze, będzie promował młodych twórców filmowych, także zapewniał im pewien rodzaj edukacji, bo oprócz tego, że mogą wygrać nagrody, mogą także brać udział w warsztatach i pracować pod kierunkiem dojrzałych tutorów, którzy pomagają im osiągnąć zamierzony cel. A po drugie, powstaje film, który służy nam promocji gospodarki morskiej, no i oczywiście promocji naszego fantastycznego miasta, przypominając, że te dwie nogi, czyli film i morze, są dla naszego biznesu ogromnie ważne.
Konkurs, ale też warsztaty, podczas których uczymy młodych ludzi, jak robić reklamy, filmy reklamowe. Oni przechodzą cały proces w Gdyńskiej Szkole Filmowej, proces tworzenia takiego filmu, czyli od scenariusza, pomysłu, poprzez storyboard, moodboard, aż po zdjęcia, montaż oczywiście, no i projekcję dzisiaj zwycięskiego filmu. Te wszystkie prace odbywają się pod okiem najlepszych ludzi w Polsce od filmów reklamowych. Filip Marczewski, reżyser wielu filmów reklamowych, Jan Majle, nie boję się tego słowa, najlepszy copywriter w Polsce, także inni wykładowcy Gdyńskiej Szkoły Filmowej. To jest duże wyzwanie, ale myślę, że ten efekt w postaci tego zwycięskiego filmu jest po prostu w tym roku bardzo dobry.
Zgłosiliśmy się do konkursu z pracą wstępną, a następnie w trakcie warsztatów rozwijaliśmy kolejne pomysły. A pracowaliśmy nad dwoma pomysłami i jeden z nich to jest właśnie ten zwycięski Lunapark.
Czujemy się bardzo dobrze. Jest to dla nas bardzo ważne wyróżnienie. Pewnego rodzaju no, iskra, e, takie popchnięcie dalej e, w naszej drodze, rozwoju naszej kariery. E, zwycięstwo było fajne, zwycięstwo zawsze dobrze smakuje, no ale najważniejszy był proces, najważniejsze były warsztaty, to e, jak mogliśmy e, przerobić nasze pomysły, jaki kontakt złapaliśmy z naszymi kolegami, którzy dostali się do finału.
Morze nigdy nie nudzi. Pracuj w gospodarce morskiej.